Hej, witam w trzecim odcinku Legacy Challenge. Znów jesteśmy w Ravenwood i będziemy zaczynać quest Alice. Najpierw musimy ją znaleźć. Gdzieś tutaj przy tym drzewie powinna być. To nie ona. Tutaj, dobra. Quest polega na odnalezieniu jej dzieci.
Shnazola Klim. Yiklawoosh.
Nie jest jakiś super skomplikowany,
No Fliza. <laughs> Pipitao.
więc dobrze go zrobić.
Bugga Ooh. Huh? Uh-huh. <laughs> Sabavia Var.
Teoretycznie powinnam się skupić bardziej na kasie, bo mało mam jej, a będzie trzeba płacić rachunki, no ale najpierw musimy się trochę zaprzyjaźnić.
Stefane, Rapiam, Zafine.
O, jest.
Ah.
Nie teraz.
Aha. Kushe.
Dobra, no to zaczynamy quest. Znajdź pierwsze dziecko. Musimy w krypcie go znaleźć. Krypta na cmentarzu, ale jeszcze mamy quest na tą przysługę. Musimy zapytać się o żale. Tak, o niedokończone sprawy musimy zapytać trzech duchów na tym spotkaniu tutaj. Także nie marnujemy czasu.
Arogaba. <laughs>
Przy okazji będziemy mogli coś zjeść. Te wszystkie eventy są spoko, że darmowe żarcie jest. Nie trzeba się martwić.
Ulak. Fanjip Sanafesh. Kaljo Derishi. Finafesh Septa.
No, oczywiście ciasto nie posmakowało. Dobra, to dwa duchy powinniśmy mieć z głowy, tylko gdzie jest reszta? Co ich tak to mało?
Oh, yep.
Zjedzmy przy okazji. Czemu tu nikogo nie ma? Gościu, chodź. Możesz tu przyjść? O, za daleko oczywiście. Dobrze, najwyżej podejdziemy do ciebie. Ty przyjdziesz do nas? No, to super. Trochę więcej się tutaj zrobiło teraz.
Omeva.
Dobra.
So.
Zawsze zapominam, gdzie są te pytania. Nie ma mnie tu? W zainteresowaniach? No nie, no. Czy ja jego nie będę mogła się zapytać? Czy on był po prostu przechodniem i nie brał udziału tutaj, ja nie mogę się go zapytać, czy muszę bardziej z nim zagadać, już nie wiem sama. Z tamtą dwójką poszło szybciej. Dobra, zobaczymy, może trzeba by trochę dłużej z nim pogadać, żeby nam coś chciał powiedzieć. No bo tu jest mało duchów. Jak na to spotkanie. Powinno być... Zawsze ich było ich więcej, jak przychodziłam w innych rozgrywkach. Może tutaj? No nie, nie ma tego. Nie chcę tu przychodzić drugi raz. No chyba, że z tobą pogadam, ale...
Hinbe Yishla?
Tak, jeszcze się zdenerwuj na mnie, no masz rację. Wszystko nie tak, wszystko nie tak. A szło tak dobrze. No nie ma. Nie ma, nie mogę nic zrobić. Nie no, chyba będę musiała kogoś innego zapytać, ale no nie ma. Może muszę poczekać trochę. Może się więcej zrespi duchów.
Oh.
Fascynujące. Proszę, niech ktoś się jeszcze tutaj pojawi. Ja naprawdę nie chcę tutaj przychodzić drugi... A może z tobą? Dzień dobry. Szybko. Proszę.
Bama Bosa. <laughs>
No, rozdymka.
Ah.
Bardzo fajnie. Bardzo dobra śmierć. Gdzie? No musi to być gdzieś. Proszę.
Nie chcę tu przychodzić drugi raz, proszę. Dobra, może jeszcze pogadajmy z nim trochę.
Kriebel. Ah.
Może teraz? Nie wiem. Nie wiem, co robię. Może ty? A może ty? Może jeszcze raz? Ja ciebie chyba już pytałam?
Schmezel Flynn. Ponil. Go.
Jeżeli ciebie pytałam, to czy zaliczy drugi raz?
Bobana. Ooh,
O, nice, zaliczyło. Boż, masakra. Chcesz do łazienki? No to chodźmy może tutaj. Sama chodź, chodź. Skorzystamy przy okazji.
Finay.
Idzie tak, no dobra. To wchodzimy. Gdzie tu była toaleta? Właśnie to są obrazy tych kart. Ja bym też tak chciała w domu. <gasps> O, Candy, Candy. O, mam dla ciebie strój. Poczekaj no chwilkę. Oj, proszę bardzo. Gotowe. Jeszcze Yuki by się przydała, to byśmy mieli już ich z głowy. Makeovery. A w sumie skoro tu już jest i już pasuje mi jej wygląd, może zagadajmy do niej. Może od razu nie na romantycznie, po prostu po przyjacielsku. No dzień dobry.
Arogaba. Dag. Ah. Simbozi. Shanisi go. Falabalom. <laughs> Hoo, Harpin. Marik Poshima. Galpa. Oh, Tinquil.
Zainteresowana, proszę bardzo. Do takiej krótkiej rozmowy bardzo fajnie, fajnie, szybko to idzie.
Up.
Spoko.
Aha.
DJ-ką jest, więc powinna lubić gadać o muzyce.
<laughs>
Dobra, przebierzmy się, żebyśmy pasowali do niej może troszeczkę.
Sipta Bena, Sipta Frosh. Yibs. Quimba Maline. Torn okay.
Chociaż nie wiem, dlaczego akurat ten strój teraz wylosowała, ale spoko. No.
Vanarla.
Może potańczmy? Bo cokolwiek. Kamera, wracaj.
Blix.
Makri.
Czujesz mój vibe, bardzo dobrze. Nie, nie, szalone spojrzenie odpada, nie będziemy w histerię wpadać. Nie mamy jeszcze potomka, więc nie będę ryzykowała śmierci. No, nie jesteś zainteresowana? No dobrze. Może pokażę. Oglądanie zdjęć zawsze dobrze wpływa na relacje.
Deli Speshna. Oh. <laughs> What a zoy.
Może zróbmy sobie pamiątkowe zdjęcie.
Veruda come.
Jak uroczo. Może jakaś inna? Dobra. Niepotrzebne sprzedamy. Ale zawsze jakaś pamiątka będzie.
Hayabu. Ah, <laughs> Yibs.
Może zacznijmy lekko flirtować. Ojej. Zmęczona jesteś? Wracaj tu.
So. Yibs. Sharuna in a preb.
Może spróbujmy zatańczyć?
Dag dag. Ah, nopsa. Falabalom. <laughs> Yibs. Ooh, Harpin. Bobanef. Efanuza Brab. Ooh, Kipepta.
Poszłaś sobie, tak? Gdzie jesteś? Halo, Candy? Czy ona właśnie się rozpłynęła?
Ah.
Halo? Nie znam gościa, możesz iść.
Ah.
Halo, Candy? Czy ty właśnie uciekłaś? Kopciuszkiem jesteś, czy o co chodzi? No dobra. To nic tu więcej nie zrobimy. Przyszliśmy do łazienki, a ogarnęliśmy mini randkę. Spoko. Musimy wracać do roboty. Dobra. To wracamy. Jednak polecimy dalej z questem. Tylko zmieńmy ten strój.
W krypcie powinniśmy znaleźć pierwsze dziecko. Poza tym musimy znaleźć jakiś przedmiot do ambicji, także musimy znaleźć tego syna i jakiś przedmiot. No jeszcze tutaj sporo też jest karty do ogarnięcia w tej krypcie. Ale nie chcę marnować czasu, bo to można kilka dni siedzieć w tej krypcie tak naprawdę i ją eksplorować. A chciałabym się skupić na tym, żeby wbić sławę i ogarnąć kasę na rachunki tak naprawdę. Dobra, to jest do questa. U Alice. Pogadaliśmy z tym synem. Stój, stój. Dobra, jeszcze ten jeden przedmiot musimy ogarnąć. Te dźwięki są bardzo fascynujące. W teatrze? Okej. O, to nie jest chyba to jedno, które nas od razu przenosi. Dobra, ja nie będę szukała teatru. Musimy znaleźć przedmiot. Oleć na razie. No i mamy. Moglibyśmy przynajmniej jedną kartę jeszcze znaleźć w sumie. No, tutaj będzie... O, proszę bardzo, jest idealnie. Dobra, starczy. Starczy tego dobrego. Okej, fajnie. To chyba nie tutaj intuicja na zewnątrz. Gdzieś były te jakieś pomniki, nagrobki, w których można intuicję i karty lecą z tego. Dobra, zobaczmy, co tutaj na tym króliczku się dzieje. Dodajmy od razu candy. Kogoś jeszcze? O, na razie chyba nie. Dobra. Z Instagram. Musimy pamiętać o fejmie. No i raczej wracamy. Zainspirowana jest w sumie tym duchem, więc mogłaby coś napisać. Chociaż głodna jest, będzie pewnie musiała jeść. Ech. Strasznie dużo obserwujących, 24. A jeszcze chyba nie założyliśmy społecznościówki. No zobaczymy, kiedy będę mogła.
Na razie do domciu. Czy mam to? Nie, nie mamy książki. Wszystkie mamy opublikowane już. No nie, zajmujesz mi kompa, halo. Proszę cię, odsuń się. Dobra. Ugotuj sobie coś. Może być. A to sobie wystawimy, żeby ładnie wyglądało. To samo przyciąganie tego nie działa, tak?
Soul, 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 soul.
Bo ja bym chciała tak właśnie mieć te karty tarota może na ścianie.
Tranga. Illinois bars. Shuksa Fazoo. Florida Esplana Baru.
Nie gadaj z nią.
Libonkusha. Uchima.
Rozprasza cię, nie mamy czasu.
Abimi.
Dobra, poezja. Mogłabyś nie przynosić tutaj śmieci. O, posprzątasz za nas, super. No, przydałaś się, dziękuję. Nie mam dla ciebie łóżka, ale spoko. No ale niestety zablokujemy może, co? Dla ciebie, żebyś nie przychodziła, nie rozpraszała nas, jak piszemy. Bo tak to 2 razy dłużej się schodzi. W ogóle ile ona tutaj będzie jeszcze? Nie, żebym jakoś super narzekała. Mhm. Śpiąca jesteś, bardzo fajnie. Nie wiem, randomowo też, aby na razie rozmnażam. Tak, sprzedaj. Każdy grosz się przyda.
Huh? Warbo.
Co ci zimno, czy o co chodzi? W sumie... Nie, no jesteś ciepło ubrana.
Anji. Oh.
Może damy sobie jakieś zdjęcia na ścianę. Dobra, tak, niech będzie. A resztę sprzedajemy. Dobra, jesteś już tak zmęczona, już wszystko, że... To ty mi się wbiłaś do łazienki, nie ja tobie. Chyba. Dobrze. Idź spać, dokończymy pisanie rano.
W sumie możemy się wybrać na ten festiwal. Ale najpierw bym dokończyła pisanie tej książki. Później możemy iść na festiwal, bo tam będziemy mieli kolejne questy na karty. Teraz jeszcze nie możemy wziąć, bo nie mamy tych oddanych, ale lepiej już znajomości sobie zrobić.
Florid.
To potem ją najwyżej do nas zaprosimy i nie powinno być problemu.
Zantu.
Dobra, dokończ pisanie tej książki, proszę cię.
Shiblix.
Bo trochę mało mimo wszystko zarabiasz jak na razie. To zainspiruj się tylko. No i pięknie. No i wróć do pisania. Dobra. To idziemy to opublikować. A na festiwal wybierzemy się w następnym odcinku. No to do zobaczenia.